Coś mu wypadło, tak? No nie mógł...
Nie, to znaczy była sytuacja taka, że sołtys y, obecny miał kontakt telefoniczny z panem wójtem i obietnicę, że wójt przybędzie, to było bodaj godzinę przed spotkaniem, a później się okazało, że pan wójt nie przybędzie, ale już nawet nie było kontaktu telefonicznego, żeby uzyskać informację, to znaczy <laughs> inaczej mówiąc, wójt nie przybył, a nie było już możliwości, bo, bo kontaktu nie było, wójt nie odbierał telefonu, nie było wiadomo, dlaczego nie przyjechał.
Mhm. Pana zdaniem jest to dowód na lekcewa... No właśnie, jest to dowód na lekceważenie mieszkańców.
No na pewno, ja akurat nie byłem wśród tych rodziców, ale to jest, proszę pana, początek, bo jest, proszę pana, grudzień dwa tysiące siódmego roku, gdzie odbywa się sesja dwudziestego grudnia. Zaproszony jest na to starosta yy, powiatu bocheńskiego i proszę pana, wszyscy wiedzą, że pan wójt ma być, bo, bo wiedzą, że jest obecny i nagle się okazuje, że pana wójta nie ma.
Mhm. Mhm. I też nie wiadomo z jakich powodów, tak?
I też nie wiadomo z jakich powodów. Radni mówią tak, że to jest cyrk, bo jednego wójta nie ma, drugi nic nie wie i są tym stanem oburzeni. Więc proszę pana, co się później dzieje? A proszę pana, na dwudziestego siódmego grudnia pan wójt zwołuje spotkanie z radnymi. Siedem dni po sesji. Ma się odbyć spotkanie z radnymi, które tak faktycznie oficjalnie nie wiadomo czego dotyczyło. Można tylko się domyślać ze zdań, jakie są przez radnych wypowiedziane w protokołach, że dotyczyło no, tej, tej choroby, tylko nie wiem, czy, czy ta filipińska, czy goleni, bo później radni się wypowiadają, że no już najwyższy czas tą sprawę skończyć. Ja się zwróciłem do pana wójta o protokół z tego spotkania, no otrzymałem odpowiedź, gdzie pan wójt mi pisze, że no niestety nie może mi przekazać kopii tego protokołu z tego spotkania, bo nie było ono protokołowane, więc ja pytałem tam później przewodniczącego komisji rewizyjnej również pisemnie, czy jest wszystko w porządku, jeżeli w godzinach pracy wójta i urzędu odbywają się spotkania z radnymi, czyli jakby powielenie sesji, z czego nie zostaje żaden ślad pisemny i tak praktycznie nikt nie wie, czego to spotkanie dotyczyło. No ale to jeszcze jest nie koniec, proszę pana, bo w sierpniu dwa tysiące ósmego roku jest sesja wyjazdowa w szkole podstawowej w Grobli, gdzie, proszę pana, radni najpierw się zbierają, yy, to znaczy część yy, jedzie tam bezpośrednio, a niektórzy jeszcze byli w urzędzie gminy, widzieli pana wójta, że był w urzędzie gminy, jadą do tej szkoły swoimi samochodami i się okazuje, że się, proszę pana, sesja rozpoczyna, znowu pana wójta nie ma. I nikt nic nie wie, a przewodniczący rady mówi tak, że od, znowu od niego telefonu wójt nie odbiera, więc nie wiedzą.
Nie po, po prostu <clears throat> pana zdaniem, no, no to...
No więc, proszę pana, ale... No, przepraszam.
Nie, no, kwestia jest taka, że jakby to, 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 to oświadczenie pani Anny Solak jednoznacznie sugeruje tutaj no, chorobę filipińską, mówiąc krótko, więc yy, pana też niepokoją te wszystkie zniknięcia, takie niespodziewane wójta, że wójt nagle ma być i go po prostu nie ma.
Tak.
No ale nikt też nie odważy się powiedzieć wprost pewnych rzeczy, czyli mówiąc krótko, nie chce powiedzieć po prostu, yy, nikt nie chce powiedzieć, jeżeli to jest prawdą, yy, wójt nadużywa alkoholu i tak dalej.
Właśnie.
Tego nie ma, a jednocześnie jest taka sugestia, szeptana propaganda, która jak gdyby, no, przyzna pan, że jest to taka sytuacja komfortowa. Jeżeli ktoś chce postawić komuś poważny zarzut, powinien się po prostu jakby zrobić wszystko, żeby mieć dowód na pewne rzeczy, albo stanąć do tego otwarcie.
Proszę pana, zgadzam się w zupełności z panem, tylko no, tu może powinni yy, pewne działania podjąć ci, którzy yy, inicjowali to referendum. Bo, bo proszę pana, no oni powinni tak faktycznie do, dociekać yy, z jakich przyczyn.
Mhm. A może to jest, a, a, a może to jest na przykład, stając w obronie wójta, może to jest wygodniej po prostu, że tak lepiej szeptać propagandowo, zrobić ulotkę taką, która jakby sugeruje jednoznacznie nadużywanie alkoholu przez wójta gminy, niż wprost jakby znaleźć taki dowód na to, że tak rzeczywiście jest.
Proszę pana, może wypadałoby wprost zapytać niektórych radnych, bo tu są takie wypowiedzi, na przykład, proszę pana, strona dwanaście.
Mhm.
Ja mam to potwierdzone za zgodność z oryginałem, więc nie ma obawy. To, proszę pana, była sesja z dnia dwudziestego siódmego właśnie yy, sierpnia. Radni już się domyślali, to, to, to drugie zniknięcie pana wójta z sesji, o którym wiem, bo jeszcze nie czytałem wszystkich protokołów, proszę pana.
Mhm.
I tu jeden z radnych mówi: otóż dwudziestego siódmego grudnia ubiegłego roku była pewna umowa pomiędzy nami a panem wójtem, co prawda nie protokołowana, ale zawarta w szerokim gronie. Ja dziś co prawda nie znam powodów nieobecności pana wójta, ale jeżeli potwierdziłyby się te wszystkie rzeczy, o których wszyscy wiemy i o których mówi się w społeczeństwie, to z całym szacunkiem dla pana wójta, ale należy do tych rzeczy podejść bardzo roztropnie, bo przeciąganie tej sytuacji jest niekorzystne dla nas wszystkich.
No i widzi pan też poziom sformułowania tych zdań. O czym wszyscy wiemy, o czym mówi cała wieś, cała gmina, powiedzmy sobie, no ale nie pada wprost to stwierdzenie, o co chodzi tak naprawdę.
Tak.
Więc, yy, bo yy, rozumiem, że, że choroba filipińska, jeżeli ona ma w ogóle miejsce, to jest nie jest zasadniczym powodem zwołania referendum, bo tak naprawdę złe zarządzanie gminą jest powodem.
Proszę, ja, ja panu powiem tak, ja już nie chcę być palikotem, przepraszam za, za, za przywołanie jego nazwiska i nie będę pytał, jak on pytał głowy państwa wprost.
Mhm.
Ja poczekam być może, że po prostu znajdzie się możliwość stwierdzenia faktycznie, co jest przyczyną, bo wie pan, no przez bodaj miesiąc
Pan w chorobę serca nie wierzy.
nie wierzę, proszę pana, bo w chorobę serca ja... Może mieć pan wójt takie schorzenie również, ale proszę pana, ja jak mam schorzenie, a też mam jakieś na przykład problemy, to ja tego nie ukrywam, ja mówię, że to jest takie schorzenie, nie mówię szczegółów, bo może to kogoś nie interesować, ale Każdy się może spodziewać, że w czymś mi to może przeszkadzać. Jeżeli coś nagłego, jeżeli pan doznaje zawału serca, to proszę pana, no to, to pan to o tym mówi, o tym wiedzą wszyscy, wszyscy widzą karetkę, która po pana jedzie i, i jakoś nie, nie ma w związku z tym plotek.
Mhm. Mhm.
No, a jeżeli, proszę pana, człowiek przychodzi do pracy, wszyscy widzą, że on jest, każdy dobrze wie, że powinien wziąć udział za godzinę, godzinę później w sesji i tego człowieka nie ma, on nie odbiera telefonu, no bo przecież no to, to, to jest niezrozumiałe, bo co, telefon też doznał zawału, no co się stało, no, no wie pan, to, to się, no, no to...
W sesji. Mhm. Nie, ja, ja rozumiem. Ja tylko w sensie, w sensie jakby, w sensie takim, że, ym, że jednak no, y, za duż, zarzuty są ciężkiego kalibru i dlatego jakby y,
Ja myślę, że jeżeli będzie potrzeba, to te zarzuty yy, oczywiście będzie, będzie możliwość ostatecznie, proszę pana, nawet, nawet gdyby doszło do sądu, sąd może się zwrócić o, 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 o tego typu szczegóły.
zostaną potwierdzone, tak?
Mi się wydaje, że gdyby, gdyby oczywiście nie będzie problemów.
Nie będzie problemów z ich udowodnieniem.
Ja pozostawiam to po prostu pod ocenę y, mieszkańcom gminy, bo mieszkańcy gminy tak faktycznie też wiedzą sami dużo i, i, i pewne sprawy nie znają od, od, od dzisiaj.
Mhm. Mieszkańców.
To nie, nie to, że się dowiedzieli z pisma pani Solak, czy oczywiście ob, obserwują.
Mhm. Tylko z życia gminy. Obserwują. Panie Kazimierzu, wierzy Pan w skuteczność tego referendum? Uda się? Wierzy Pan, że mieszkańcy się zmobilizują i zmienicie coś w swojej gminie?
Proszę pana, jest to ostatnia szansa moim zdaniem. To jest najwyższy czas faktycznie zmienić władzę gminy, bo dzisiaj ponoć idą ciężkie czasy. Wszyscy się tych, tych sytuacji boją i ja uważam, że no krótko mówiąc nie jest to wójt na miarę dzisiejszych potrzeb. Nie tylko naszych potrzeb, ale, ale i tej sytuacji właśnie, która jest
Pana zdaniem nie jest... Nie jest, Pana zdaniem nie jest to wójt nawet na dobre, na, na złe, na dobre czasy, a co dopiero na złe, tak?
nawet na dobre czasy nie jest to. To jest, to jest wójt na te czasy historii, które nas doprowadziły już do zguby. Było takie powiedzenie za jednego, nie jeszcze wcześniej, za jednego króla było właśnie, żeby się niczym nie przejmować.
Przed osiemdziesiątym dziewiątym.
No już nie chcę cytować dosłownie.
Mhm. Czyli...
No, za jednego z Augustów.
Rozumiem. Panie Kazimierzu, czyli jest, wierzy Pan, że się uda? Yy, widzi w tym Pan ostatnią szansę, żeby coś zmienić w tej gminie?
Oczywiście.
No i, i na końcu to pytanie, no, no jakby musi paść, to jest pytanie o to, czy jest w, na oku ktoś, kto by mógł tego wójta zastąpić?
Nie wiem, proszę pana, każdy ma swoje oko, więc być może ma na oku taką osobę, proszę pana, ale ja yy, nie próbuję nic tutaj ani, ani się domyślać, ani oczywiście najpierw musi być skuteczne referendum, później.
Mhm. Najpierw trzeba odwołać, a później... Mhm. Później będzie wiadomo, co można zrobić.
Będą, kandydatów może być chyba nieograniczona ilość jak na prezydenta Polski, także W pierwszej turze.
Mhm. Przypomnijmy, że referendum odbędzie się piętnastego marca i, i w tym momencie jakby wszystko się wyjaśni.
No miejmy nadzieję, że ludzie faktycznie podejdą do tego poważnie, nie, nie potraktują tego jako jakiejś walki obozów, że, że, że na złość komuś tam nie odwołamy wójta, bo możemy tylko zrobić sobie na złość. A jak zrobią, zobaczymy.
Moim Państwa gościem był dzisiaj wieloletni wójt Ispini, pan Kazimierz Sławek. Dziękuję bardzo i dla Państwa jeszcze mam taką informację, że wielokrotnie próbowałem wójta gminy pana Andrzeja Kulara zaprosić tutaj do siebie na, na poranną kawę, ale za każdym razem albo nie miał czasu, albo y, mówił, że, że nie da rady.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
I ostatecznie też dzisiaj z nim rozmawiałem i powiedział, że, że nie chce uczestniczyć w rozmowie i nie chce na ten temat rozmawiać, chce, aby ewentualnie komentować sprawy, jeśli już to po referendum. Także dziękuję Państwu za, za uwagę. Do widzenia.